Się nie spieszy, metodycznie stara się rozbijać swojego rywala. Dobra kontrola z góry, ruch na ruch reaguje Chalidow.
Ale też trzeba powiedzieć, że Anglik nie zostawia zbyt wiele miejsca na pracę. Cały czas jest czujny na to, aby poszukać przetoczenia. Na razie dobrze radzi sobie w tych zapasach z góry Mamed Chalidow.
Świetnie cały czas stara się Askham chwytać przynajmniej jedną rękę Mameda, nie pozwolić na to, aby obie kończyny były wolne.
Teraz znowu próbuje zrobić tą kręconą aktywność i pozycję.
Postraszył przez moment próbą założenia dźwigni prostej na staw łokciowy. Skręcił biodra Scott Askham, ale ląduje z góry po raz kolejny Chalidow. Teraz więcej miejsca. Są ciosy ze strony Chalidowa.
I są w narożniku Scotta Askhama w tym momencie obaj panowie.
Jest więcej miejsca i jest też więcej ciosów, większa aktywność ze strony Mameda.
Już jest pełna minuta do zakończenia tego pojedynku. To nie jest walka mistrzowska. Tu mamy tylko trzy rundy. Tylko albo aż, bo ten dystans może być morderczy.
Aktywny z dołu Anglik szuka tych podchwytów po to, żeby przyciągnąć troszeczkę głowę Chalidowa do siebie, by ten nie mógł bić z góry.
Ale to też musi pompować Scott Askhama. Cały czas próba bycia bardzo blisko. Teraz idzie po nogę. Czyżby Taktarow? No to byłoby coś. To Mamed Chalidow słynie z dźwigni tego typu, a tymczasem Scott Askham stara się kręcić do ataku na nogę.
Ale przytomnie od razu lewą ręką kontroluje nogę Askhama Mamed Chalidow.
Pol mu wypierdolił.
Skrętówka.
Idzie skrętówka.
Uwaga, uwaga, uwaga! To wygląda dosyć mocno. Poluje na tę nogę, wyciągnie.
Nie, nie, nie.
Wyciągnie już kolano, już jest za linią bioder. To kolano także obroni tę sytuację.
Ale postraszył Scott Askham.
Tak jest. Jest aktywny, jest czujny. Czeka i poluje na momenty Scott Askham. Przerwał tę rundę, natomiast to runda toczona pod dyktando Mameda Chalidowa.
I też jest duży spokojny.
Uśmiechnął się Mamed, jeszcze pomógł wstać nawet Scottowi.
Nie wygląda na zmęczonego Mamed Chalidow. Jest duży spokój, wyregulowany oddech. Zobaczmy raz jeszcze, jak doszło do tego przeniesienia walki na matę. Mamed.
Sprytnie chciał to zrobić Scott Askham, ale Mamed był gotowy, błyskawicznie wstał na swojego rywala i do końca rundy już pozostał na górze.
Podnosił pozycję po to, żeby zadawać mocne ciosy. Starał się sklejać Anglik, również miał tutaj swoje zagrania. Szukał tutaj dźwigni na nogę.
Tak, wydawało się niebezpiecznie, przepiął tego Taktarowa na skrętówkę, ale natomiast poszedł za linią bioder rywala w odpowiednią stronę Mamed Chalidow. Wyciągnął w tym momencie kolano poza linię bioder przeciwnika. W ten sposób pozostając w tym pojedynku i utrzymując pozycję z góry. Panowie, to była pierwsza odsłona, natomiast czas na rundę drugą.
Spięta piątka i wracamy.
Dziwo odnoszę wrażenie.
Niebieskie rękawice Askham, czerwone Mamed.
Kapitalnie teraz. Lewy i prawy na dół.
Tak w stylu bardzo Mameda, ten specyficzny sposób poruszania się. Przechwycona noga i będzie znowu posadka.
Kapitalnie! Czekał na to kopnięcie na korpus Mamed Chalidow, przechwycone, no i posadka. Szkoleniowo przeprowadzona akcja.
Pamiętamy, jak wyglądało pierwsze ich starcie. Wtedy z zapasów głównie korzystał Anglik. To on przenosił walkę do parteru, tam spokojnie, metodycznie pracował, a teraz jednak ta walka wygląda w drugą stronę. Korzysta z tych aspektów Mamed.
I tak wracając pamięcią do tego pierwszego pojedynku, który przegrywał na pełnym dystansie, gdzie dominował Anglik, to mam wrażenie, że Chalidow też odpowiada na te pytania, które powstały po pierwszym ich pojedynku. Czy jest w stanie z nim rywalizować w tej płaszczyźnie? Czy to Anglik jest zawodnikiem silniejszym? Natomiast dobrze przygotowany Mamed dzisiaj wygląda zdecydowanie lepiej, po prostu.
On też często lubi udowadniać coś komuś, kiedy zarzuca mu się, że właśnie w danym aspekcie przegrał walkę, czy sobie nie poradzi, to lubi zadać kłam takim tezom i trochę te zapasy dzisiaj tak wyglądają, jakby chciał pokazać, że jest lepszy od Scotta także w tym aspekcie.
Ależ teraz kapitalnie zmienił stronę i przeszedł do pozycji bocznej. To są te myczki, to są te triki Mameda Chalidowa.
Znakomicie szukał tutaj kierunki lewo, prawo i mamy pozycję boczną. Też jest taki spokojny, metodyczny, wyrachowany tym wszystkim Mamed Chalidow.
Też zwróćcie uwagę, jak on ciasno sklejony jest do Scotta Askhama. Tam nie ma miejsca, by pokręcić tymi biodrami. A kreuje sobie tylko przestrzeń do tego, aby wyprowadzać krótkie uderzenia Mamed Chalidow.
To jest 20. main event Mameda Chalidowa, absolutny lider, jeśli chodzi o tę klasyfikację.
Myślałem, że przez chwilę pokusi się o trójkąt rękoma.
No tak to wygląda. Tak to wygląda, jakby się tam skradał.
Chalidow.
O, teraz
Szuka, szuka odzyskania pozycji. Pracuje z motylej gardy Scott Askham i ponownie gdzieś będzie polował na nogę być może.
Teraz próbuje się skręcić do game overa Scott Askham. Jest ciężko.
o, stuknął tym ciosem. Mamed i czuje, że może teraz zakończyć. I przez chwilę Mamed Chalidow, ale cały czas jest zablokowana ta noga.
No i po raz kolejny straszy skrętówką Scott Askham.
Ajajaj.
Jest głęboko kolano, rozbity Scott Askham, kręci się do nogi.
Wie, co ma zrobić Mamed Chalidow, ale wie, że też nie może popełnić błędu.
Mamed tak jakby sugerował, że tutaj absolutnie nic mi nie zrobisz z tą nogą. Wręcz popatrzył sobie na zegar przez chwilę Mamed. A to nie jest łatwa pozycja.
Jesteśmy na półmetku drugiej rundy, na półmetku tego pojedynku.
Ależ powyginany noga Mameda, ale
Musi teraz Mamed uwolnić tą lewą nogę po to, żeby zrzucić lewą nogę Anglika.
Ale idzie za tym ruchem Scott Askham.
Już na stopę,
Klucz na stopę. Próbuje Mamed, próbuje Scott Askham zakończyć w ten sposób. Pokazuje Mamed, nie, to nic ci nie da, nic tu nie zrobisz.
Nie, to
Ale nie rezygnuje z tego uchwytu Scott Askham. On wie, że to jest jego fragment, że tutaj troszeczkę sił może zabrać Mamedowi, troszeczkę zdrowia odebrać, ale rezygnuje chyba. Ostatecznie rezygnuje.
Wręcz nonszalancko teraz trochę Mamed pokazuje, no nic się tu nie wydarzy. Możesz sobie iść po tę nogę.
niesamowite. Mamed zamiast bronić, po prostu wdał się w dialogi.
Minuta 30 do zakończenia drugiej odsłony tego pojedynku.
Taka patowa sytuacja. Złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma.
No i próbuje poprawić sytuację i zająć pozycję chociaż z góry Scott Askham. Teraz zapolował.
Kręci się.
Cały czas, oj, teraz jest naprawdę niebezpiecznie. Chociaż Mamed już kolano wyciągnął poza linię bioder. Do kamery teraz zapytał Mamed, co słychać. To jest niesamowite.
Czuje się komfortowo, czuje się bardzo dobrze w tym pojedynku Mamed Chalidow. Jest spokojny, nie panikuje, nie wykonuje nerwowych ruchów.
Tak jakby niepotrzebnie chciał tracić siły.
Nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem tak długi moment walki, w którym zawodnicy byli w pozycji takiej 50-50, jeśli chodzi o te wychwycone nogi.
Ale też pytanie, jak taką rundę będą punktować sędziowie.
O, wyciągnie teraz nogę w końcu Mamed. Scott w końcu odpuścił, wiedział, że nie ma sensu dalej trzymać, ale szybciej zerwał się Mamed.
Słyszał, jak publika reaguje, że to się już nie podoba, to wyrwał się z tego uchwytu.
I jest pozycja boczna, ostatnie 15 sekund tej rundy.
W półgardzie. Zakończy najprawdopodobniej się ten fragment tego pojedynku, ta druga runda. Za nami 10 minut rywalizacji.
Były próby poddań, było trochę dialogów.
Jeśli mieliśmy wątpliwości co do cardio i wytrzymałości Mameda Chalidowa na dłuższym dystansie, to dzisiaj to wygląda imponująco po zakończeniu tej drugiej odsłony.
Świetnie, zejście do jednej nogi, posadzka zapaśnicza, od razu kontrola z góry. Ale tam z dołu miały swoje pułapki również Anglik.
Ciekawi mnie, dlaczego nie stara się zrywać Scott Askham, dlaczego nie stara się uciekać do stójki, tylko na siłę idzie po te wszelkie techniki nożne. Posłuchajmy narożników.
Nie wygląda w ogóle na zmęczonego Mamed Chalidow. Scott Askham jakby był taki trochę nieobecny, jakby nie do końca wiedział, co się może stać. Już ostatni raz dzisiaj oglądamy Kaszę, bowiem to przed nami. Trzecia runda main eventu Gali XTB KSW Koloseum 2. Potencjalnie ostatnie 5 minut. Przybite piątki i zaczynamy.
Wielu się zastanawiało, jak tam kondycja Mameda i to on w tej trzeciej odsłonie wydaje się zawodnikiem być zdecydowanie świeższym niż...
Ale idzie do przodu teraz Scott Askham.
Będzie polował na lewą nogę, to jest jego broń Scott Askham.
Świetnie wyskoczył teraz z ciosem Mamed Chalidow.
Trafił dwukrotnie prawym prostym Mamed.
A i kopnięcie na kopnięcie, ajajaj.
Przypadek. Tutaj ewidentnie przypadek. Jedna i druga noga poszła w ruch. Tu nie ma celowości w tej akcji, natomiast mogło to zaboleć Mameda Chalidowa.
Oczywiście to była akcja, kiedy dwaj zawodnicy wyprowadzili kopnięcie, więc tutaj nie ma absolutnie mowy
5 minut mamy na spokojnie, spokojnie.
o tym, że ktoś to zrobił specjalnie. Zobaczmy. Ajajaj. Idealnie.
Aż kość piszczelowa zawędrowała w okolice suspensorium ochraniacza na krocze Mameda Chalidowa.
Ma 5 minut. Teraz na dojście do siebie Mamed Chalidow.
Oczywiście nic intencjonalnego.
Ale już powoli podnosi się Mamed. Trochę skakania na piętach i za chwilę powinno być dobrze.
Najman by od razu wstał, bo ja nie ma to.
Też jest pewnie świadomy tego, jak dobrze kondycyjnie wygląda na tym etapie walki.
Na pewno? Tak?
Pokazuje Mamed, że zaczynamy, jeszcze przybita piątka i wracamy do walki.
Już ten ruch czaruje Mamed Chalidow.
Pokazał kopnięcie obrotowe, widać.
Ready?
Teraz
Po raz drugi.
Chcesz? Chcesz walczyć? Chcesz walczyć? Czy przerwa? Fight.
<laughs> znowu kopnięcie na kopnięcie, to jest ten problem. Stoi w odwrotnej pozycji Mamed. O, pięknie teraz.
Oj, oj,
Znakomity i to będzie koniec!
Koniec! Mamed Chalidow! Mamed Chalidow!
Ulala. <laughs>
Mamed Chalidow po raz kolejny zaczarował kibiców MMA, ale też organizacji KSW.
Tylko pytanie, czy tam to był cios, kiedy Askham był w stójce, czy nie był jeszcze na ziemi. Nie jestem przekonany, ale knockout fenomenalny.
Czekał, wyczekał chwilę. Musimy zobaczyć wszystko teraz powtórkę, by ocenić tą sytuację.
Ależ on ma instynkt, ależ on rusza w ułamku sekundy, kiedy tylko poczuje, że jest na to okazja.
Spokój, chłodna głowa w oczekiwaniu na ten jeden moment.
Świetna akcja z tą obrotówką na tułów i potem ruszył od razu, zakończył walkę Mamed Chalidow.
Coś niebywałego. To trzeba uważać naprawdę. W każdej sekundzie, w każdym momencie walki. No dzisiaj był nastrojony perfekcyjnie. Zobaczmy, jak do tego doszło. Boczne kopnięcie, tu stracił równowagę.
A, to nie było obrotowe, tak, tylko boczne.
I tu powracał.
Nie, był w stójce Scott Askham!
Nie, stój.
Centymetry nad ziemią, no coś niesamowitego. To dzieliło naprawdę kilka centymetrów od tego, żeby z nieba do piekła spadł Mamed Chalidow.
No co za timing ma ten facet.
Uniósł kolana Scott Askham, no fenomenalny knockout.
Nieprawdopodobna akcja, ale to jest coś, co cechuje Mameda Chalidowa. To jest facet, który potrafi po prostu wyciągać zaklęcia z rękawa.
Kolejny fenomenalny knockout.
On go klepał dobrze już, nie?
Jest liderem w tej klasyfikacji Mamed Chalidow. Ma 18 skończeń przed czasem na swoim koncie zawodnik z Olsztyna. Legenda! Jedyny w swoim rodzaju. Mamed Chalidow.
Chłodna głowa pełna pomysłów. Co za timing. Zimna krew, wyrachowanie do samego końca.
A Natek se zrobił z tyłu to MK jak MG, kurwa, samochody mają.
Trochę brakuje nam słów, bo tak naprawdę jesteśmy sami zaczarowani.
<laughs>
Po prostu straciliśmy słowotok po tym nokaucie, bo to jest po prostu Mamed Chalidow w pełnej krasie. Nie trzeba mówić, on to pokazuje.
Trylogia zakończona. 2-1 dla Mameda. Posłuchajmy. Mateusz Borek, Waldemar Kasta.
Proszę Państwa, w main evencie gali XTB KSW Koloseum 2 zmierzyli się Mamed Chalidow i Scott Askham.
No. Ostatnia.
Walka zakończyła się po minucie i 3 sekundach rundy trzeciej.
Koniec.
Ladies and gentlemen, your winner, Mamed Khalidov!
Dobry wieczór, mistrzu. Dziwny jest ten świat. Czasami człowiek im starszy, tym młodszy, bo dzisiaj wszystko się zgadzało. Spokój, timing, taktyka, wyczucie dystansu.
Dobry wieczór, kochani. Witam was wszystkich.
Ja sobie po prostu już ta energia, to nie wiem, jak to powiedzieć, no ostatnio w Gliwicach, dzisiaj, tutaj, na rozpoczęciu, wy nawet sobie nie zdajecie sprawę, ile wy energii dajecie, jak witacie nas w ten sposób. Dziękuję wam za to. I również chciałem, jak mogę podziękować. Mówiłeś o spokoju, taktyce. Wiesz co, ja zawsze mówię, że nie jesteśmy sami w tym swoim sukcesie. Z nami są ludzie, rodzina nasza, u mnie mój team, Paweł, Asłan, Szymon, Michał Garnes i teraz niedawno dołączyła nas Daria. Daria dorzuciła ostatnią dużą cegłę do tego wszystkiego. Mówiłem o tym swojej braku koncentracji, ale ona w 3 tygodnie zrobiła cudo. Dziękuję bardzo wszystkim tutaj, to jest już dopięty team. Dziękuję bardzo i to jest nasz wspólny sukces.
I w tym dopiętym teamie było widać, że to przełożyło się dzisiaj perfekcyjnie na zawodnika, który spokojnie oddychał, który myślał w tej walce. My tak szczerze mówiąc troszkę byliśmy zdziwieni, że Mamed poszedł w parter. To wyglądało, jakby wielki mistrz pomyślał, a co, a ja udowodnię i w tej płaszczyźnie, że jestem od rywala lepszy.
Nie, taktyka była walczyć w stójce. Taktyka była, żebym trzymał walkę w stójce, ale jeżeli będę czuł, że będę mógł robić, nigdy mi trenerzy nie stawiają jakieś tam granice. Zrobiłem to, jeżeli jestem z góry, pilnuję tego spokojnie. Miałem taki spokój. Wiedziałem, że on się męczy. Chciałem przypomnieć wam, ci, którzy mówicie, że nie stać mnie na 3 rundy, na 5 rund, że jesteście w naprawdę dużym błędzie. Ja mam nadzieję, że zabierzecie swoje słowo z powrotem do swojej buzi.
A powiedz mi jeszcze, Mamed, jak z twojej perspektywy wyglądała ta ostatnia fenomenalna akcja, bo ona wyglądała na wyliczoną na ułamki sekund i po prostu na centymetry.
Do tych, co mówią, że on nie może wytrzymać 5 minut, 6 rund niepełnych, nie? To żeby schowali słowo do swojej buzi z powrotem.
Wiesz co, tak jak kiedyś pracowałem, ja wiedziałem wszystko, cieszyłem się tym wszystkim. Nie bałem się swojego przeciwnika, tylko polowałem na niego. Dzisiaj ja wyszedłem polować i dzięki Bogu upolowałem.
I widzimy to skuteczne polowanie, tę nieprawdopodobną, skuteczną, kolejną już w karierze akcję Mameda Chalidowa.
No.
Dalej wilk jest głodny, dalej wilka to cieszy, wilk ma spokojną głowę. Jak wilk ma spokojną głowę, to drżycie.
A wilk jest cały czas głodny.
Dziękuję bardzo. Mamed Chalidow, panie i panowie.
Wilk jest głodny, ale wilk nie jest zły. Wilk jest kochany, wilk jest przede wszystkim uwielbiany przez wszystkich, którzy tutaj dzisiaj przyszli, przez te 50 tysięcy oczu, gardeł i 100 tysięcy rąk, które były na PG Narodowym.
Ale to, o czym mówiliśmy, on chciał też udowodnić wszystkim, którzy powątpiewali, że może nie wytrzymać tego na pełnym dystansie. I powiedział to w tym wywiadzie. To jest facet, który pomimo tego doświadczenia ma swoje ambicje cały czas, jest głodny i czeka na tę sytość, żeby spełnić się w tym sporcie do końca.
Panowie, jeszcze jedna ważna informacja, bo dzisiaj przecież grała Fortuna dla Poli. Sponsor, partner KSW za każde skończenie i skończenie w pierwszej rundzie przeznaczał 10 tysięcy złotych na rzecz Poli Omielańczuk na jej rehabilitację. Wyszło nam chyba 90 tysięcy, ale postanowili zaokrąglić to także 100 tysięcy złotych od Fortuny dla Poli Omielańczuk.
A to była gala, która była naprawdę wybitnie dobra. Aż Mamed tutaj naprawdę w tym pojedynku nastrojony niesamowicie, niebywale. Zakończył to wszystko w chłodny, metodyczny sposób, czekając na swój moment, kontrolując ten pojedynek przez cały czas, nie dając rywalowi oddechu, nie dając rywalowi żadnych płaszczyzn, w których mógłby się odnaleźć w dzisiejszej konfrontacji. Scott Askham, Mamed Chalidow, to był występ jednego aktora, to był występ legendy organizacji KSW, na który czekaliśmy. Było wiele znaków zapytania, czy ten pojedynek ma sens, czy nie, ale dla tak wyglądającego, tak przygotowanego, tak kompletnego Mameda Chalidowa warto było czekać na to starcie numer 3 z Anglikiem. Pozostaje wiele pytań. Co dalej? Czy powróci do rywalizacji o pasy mistrzowskie Mamed Chalidow? Jest na pewno na to gotowy. W takiej dyspozycji może wygrać po prostu z każdym. To była walka wieczoru oczywiście gali XTB KSW Koloseum 2. Dzisiaj swoje pojedynki wygrywali także Artur Szpilka o pasy kategorii średniej sięgnął Paweł Pawlak, Arek Wrzosek z pierwszym poddaniem w karierze, Michał Materla po niebywałym powrocie pokonuje Radka Paczuskiego, Waleriu Mircea z trzecią wygraną w organizacji KSW, Daniel Rutkowski daje srogą lekcję cenną Adamowi Soldajewowi. Maciej Kazieczko musi uznać wyższość Leo Brichty, Krzysztof Głowacki z być może nokautem roku. No i na otwarcie wygrana w pojedynku kategorii koguciej, ale podwyższonym limicie Mariusza Joniaka, ale ten obrazek pozostanie z nami na długo. Mamed Chalidow wygrywa na zamknięcie trylogii ze Scottem Askhamem. Był lepszy na gali XTB KSW Koloseum 2. To koniec dzisiejszego wydarzenia na PG Narodowym, natomiast nie koniec, jeśli chodzi o kalendarz organizacji KSW, który jest napięty do granic możliwości. Czas przedstawić kalendarz nadchodzący.